Cześć, witam Was serdecznie w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mamy już końcówkę września, mimo to nie zwalniamy tempa i przychodzimy do Was z kolejnymi nowościami. Przychodzę dzisiaj do Was z premierą, a mianowicie będzie to Romet Soft 125, rocznik 2025 z nową normą emisji spalin Euro 5+. Dodatkowo wprowadzone jest kilka znaczących zmian, o których zaraz Wam opowiem. W tym roku Romet zaproponował bardzo fajną, odświeżoną wersję modelu Soft 125. Silnik zostaje ten sam, klasycznie jednostka jednocylindrowa, silnik czterosuwowy pojemności 125, chłodzony powietrzem, generujący moc niecałych 12 koni mechanicznych, co sprawia, że pojazd rozpędza się do nawet 100 km na godzinę. Cena wyjściowa tego motocykla to 8899 zł. Występuje w tym roku w kolorze czarnym i w kolorze czerwonym. Przypominam też, że mamy ostatnie sztuki Rometa 125 w roczniku 2023 za niecałe 7000 oraz w roczniku 2024 za 700 zł więcej. Że naprawdę zapraszam, bo w bardzo dobrej cenie dostaniecie oczywiście nowy, nieużywany pojazd z poprzedniego bądź z poprzednich dwóch lat. Sprawdzoną, klasyczną jednostkę już od kupę lat na rynku. Zacznijmy sobie od tego, co już wiemy, czyli motocykl o klasycznej jednostce chłodzony powietrzem, wyposażony w hamulce tarczowe, system hamowania CBS, tutaj się nic nie zmienia. Silnik o nowej normie emisji spalin Euro 5+, czyli zaniżone spalanie, ograniczona emisja dwutlenku węgla, co oczywiście w innych modelach potrafi wpłynąć na jakość i dynamikę jazdy. Tutaj przejechaliśmy się już kilkukrotnie tym pojazdem i nie odczuwamy jakichś znaczących zmian. W przypadku innych producentów i innych pojemności mamy niejednokrotnie informacje, że silniki z 25 są zamulone, że trzeba je od razu mapować. Tutaj w przypadku tej jednostki takich zmian nie odczujemy. Zacznijmy od nowości. Na pewno na pierwszy rzut oka rzuca się zupełnie nowy przód, zupełnie nowa lampa LEDowa w innej charakterystyce, zintegrowana z kierunkowskazami. Lampa oczywiście LEDowa. <clears throat> Do tego mamy niżej osadzony wyświetlacz, bliżej kierowcy, też nowy wyświetlacz ciekłokrystaliczny LEDowy. Do tego mamy tutaj <clears throat> odświeżony wygląd manetek, zastosowane też inne lusterka, takie bardziej moim zdaniem ładniej wyglądające, pozbawione też tutaj tych gumowych osłonek, tych niepotrzebnych elementów. Jest tutaj <clears throat> normalnie metalowy, solidny uchwyt. Do tego z przodu mamy amortyzatory z dodatkowymi osłonami.
Na pewno jedną z najważniejszych rzeczy jest to, że w nowym modelu z rocznika 2025 mamy również w pojemności 125 kufry w gratisie. Wcześniej, przypominam, kufry były gratis tylko do pojemności 50. Jeżeli ktoś chciał w mocniejszej jednostce mieć kufry, musiał je osobno dokupić. One kosztowały bodajże w okolicach 300-400 zł. Do tego ważna sprawa, ergonomiczne siodełko. Tego wcześniej nie było, także na pewno pasażerowie będą z tego tytułu zadowoleni. Jeśli chodzi o kanapę, zastosowano nowe obicie, nowy materiał. Poprzednie kanapy były z ekoskóry. Tutaj teraz mamy elegancki zamsz. Ja wiem, że ten materiał na pewno będzie trudniejszy w utrzymaniu czystości, ale uwierzcie mi, na żywo robi lepszą robotę niż te typowe kanapy w motocyklach chińskich 125. Z tyłu też kilka drobnych zmian. Mamy inny bagażnik, inne kierunkowskazy zastosowane. Jeżeli chodzi o błotnik, to nie jest jak w poprzednim modelu tak bardziej oddalony, co sprawiało wrażenie, że ta konstrukcja jest sztucznie poszerzana. Tutaj wygląda to masywniej, błotnik sięga troszkę niżej, także mamy lepszą osłonę dla samego układu z tyłu oraz przed pobrudzeniem. Dodatkowo rura wydechowa zabezpieczona jest dodatkowymi metalowymi osłonami, żeby pasażer nie poparzył sobie nóg. Także na pewno kolejna zmiana na plus, bo od klientów potrafiliśmy usłyszeć, że te rury potrafiły się dosyć mocno nagrzewać i w przypadku tutaj wyższych pasażerów dochodziło czasem do nieprzyjemnych sytuacji. Na koniec klasyczna przymiarka. Dla tych, co nie kojarzą, przypomnę, że mam równe 1,80 m. Wyglądam na tym motocyklu tak. Jest tu dosyć sporo miejsca. Hamulec nożny na odpowiedniej wysokości. Skrzynia biegów również. Siedzenie wydaje się dosyć twardsze, ono jest lepiej wyprofilowane, ale nie jest takie miękkie jak to poprzednie, ale myślę, że dla mnie to nie byłoby żadnym problemem na dłuższych trasach, na pewno kwestia do przyzwyczajenia i nie powoduje tu żadnego dyskomfortu. Ok, jesteśmy na końcu tego krótkiego filmu przedstawiającego nowy, ulepszony model Rometa 125 modelu Soft. Staraliśmy się dla Was jak najszybciej po dostawie złożyć te motocykle, odpalić, przejechać się. Jeden mamy zarejestrowany na własny użytek. Dodatkowo, no cóż mogę powiedzieć, <laughs> filmik nagrywamy dla Was w tak ekspresowym tempie, że na dzień nagrywek nawet na oficjalnej stronie rometmotors.pl nie ma jeszcze aukcji z tym modelem, ale możecie zobaczyć sobie go w internecie na innych stronach, a jeszcze dzisiaj wleci na naszą stronę. Także serdecznie Was zapraszam na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Zapraszam Was na resztę naszych social mediów, na naszego YouTube'a, na naszego Instagrama, na naszego Facebooka. Lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek na YouTubie, będziecie wtedy mieli pewność, <clears throat> że będziecie na bieżąco z naszymi nowościami. Staramy się je dla Was jak najszybciej prezentować.
Dla niezdecydowanych przypomnę, że mamy jeszcze ofertę rat, ofertę leasingu, także każda forma kredytowania, czy na osobę fizyczną, czy na firmę, jest u nas możliwa do zrealizowania na miejscu. Dodatkowo pojazd możemy ubezpieczyć, jeżeli ktoś chce przed rejestracją to zrobić lub w ten sam dzień zakupu planuje zarejestrować i wrócić do nas z blachami, żeby pojazdem wrócić na kołach do domu. Także nie ma żadnego problemu. Zapraszamy serdecznie i dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia.